Tomorrow is another day. All your worries leave your side, free your mind. 'Cause tomorrow is another day. When you feel like moving on, just stay strong. 'Cause tomorrow is another
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Chochore, a to jest World of Tanks. Dzisiaj zagramy sobie niemieckim niszczycielem czołgów, którym jest JgPanther. Jest to niszczyciel poziomu siódmego. Jak widzicie, aktualnie na nim posiadam długą osiemdziesiątkę ósemkę, ponieważ topowego działa jeszcze nie mam zbadanego. No cóż, zobaczmy statystyki tego działa. Jest to działo na pocisku przeciwpancernym, obrażenia dwieście czterdzieści, penetracja w wysokości dwieście trzy. Mapka jest to port, brak artylerii, jak widzicie maksymalnie siódme tiery. A ja podążam tutaj sobie samotnie na miasto. Na razie zero przybliżonych celów. Wszystko dopiero się za chwilę rozegra. Teraz nie wiem, czy słyszeliście, ale w aktualizacji zero osiem sześć będzie, co tu dużo mówić, ogromny nerf artylerii. Także jeśli lubicie artylerię, ten patch po prostu nie będzie dla was. A tutaj pierwszy cel, K W jeden S i dostał. I znowu przycelowanie w dolną płytę i następny punkcik. No już widzimy tutaj, wycofuje się. Ach, tutaj zbytnio się pospieszyłem, niestety nie weszło. Widzicie, bardzo dużo celów na moim ekranie. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć idealnie w gąsienicę. Koleś widzę, że w ogóle nie wie skąd dostaje. A ja cały czas go punktuję w tą gąsienicę, uniemożliwiając mu jakąkolwiek ucieczkę. I pierwszy cel dla nas. O, następnie wychyla się S U sto Y. Ach, tutaj niestety gąsienice zaabsorbowały cały damage. Ale pięknie się wychyla. I jest drugi cel dla nas, weszło. Jak na razie dwa do jednego. U nas pałka V, V K, u nich S U sto Y i T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Tutaj Tygrys. Ach, niestety w wagon. O, tutaj jak się sytuacja diametralnie zmieniła. Z dwóch do jednego nagle przegrywamy trzy do czterech. To jeszcze padły nam dwa topowe czołgi, Tygrys i T dwadzieścia dziewięć. No, bitwa może się przez to zakończyć naprawdę nieciekawie. E, cóż, podjedźmy sobie trochę dalej. Nie ma artylerii, więc spokojnie możemy zraszować.
To i T dwadzieścia dziewięć widzę, będzie na naszym ekranie jest. To właśnie działo, ta krótka osiemdziesiątka ósemka cechuje się bardzo dobrą penetracją, dobrym damage'em na minutę oraz bardzo dobrym przeładowaniem. Jak widzicie, przeładowanie tutaj trwa niecałe sześć sekund. Także naprawdę, co sześć sekund praktycznie wyciągamy średnio dwieście czterdzieści obrażeń. No jak widzicie, też jest bardzo celne. Naprawdę, z odległości trzystu do czterystu metrów nie ma mowy, żebyśmy nie trafili po maksymalnym skupieniu celownika. No i następny cel dla nas to już czwarty kill. dwa i pół K damage'a nabite. Tutaj w tygryska dolna płyta weszło. O, to jego jeszcze podpalili. A niestety oberwałem tutaj hita. Ale cóż, jedziemy dalej. osiem do czterech dla nas, wygrywamy. Co im takiego zostało? No, poza tymi czterema czołgami to, topowymi, myślę, że nie powinno być żadnych problemów z wykończeniem ich. No i K W jeden na naszych ekranach. I dolna płyta weszło. dwa tysiące dziewięćset obrażeń już praktycznie. Tutaj T dwadzieścia dziewięć następny. Szybkie przymierzenie. I pięknie pod wieżyczkę weszło. Piąty frag. jedenaście do pięciu dla nas. Jak widzimy, mecz dosyć, dosyć dobrze ułożył się jak dla mnie. Dużo fragów, dużo damage'a. Tylko dwa hity jak na razie otrzymałem. Można powiedzieć tylko, można powiedzieć aż. No niestety wadą tego niszczyciela jest właśnie znikomy pancerz oraz bardzo mała ilość punktów życia, co wyklucza go praktycznie z walki na bliski i średni dystans. No ale jak widzicie, nawet mi się to udało. Tutaj następny cel is... Ach, odbiło niestety. No tutaj, żeby tylko mnie nie trafił, bo na hita mnie ściągnie. Ale nie. Zajął się czymś innym. Na szczęście. Tutaj celowałem mniej więcej w skład amunicji. Ale nie wyszło. I jest nasz szósty frag. Teraz K W trzy. Idealnie w dupę. Tutaj mi ktoś popychał z tyłu. Ale na szczęście udało się włożyć ten hit. I został ostatni cel, którym jest A T osiem. Tutaj widzimy, się wychyla, praktycznie bez przymierzenia i udało się. Jak widzicie, bitwa jak najbardziej po mojej myśli. To by było na tyle. Cześć, do następnego razu.